Chciałem zaprezentować gołąbka o numerze PL-0216, 24 rok, 2532. Jest to niebieska samiczka, wypierzona, gotowa, gotowa, bo to wiadomo, czas już jest późnawy, gotowa jest do rozpłodu, parować. Także z ojca strony jest to brat, pełny brat gołąbka, gołąbka ojca, co wygrał na Giewoncie finał u panów Jan Rambał. To jest to tam połączenie gołąbków Jansen na Bewerdamkę, czyli 781 linia i Lady 251, czyli córka 781, a z matki strony mamy połączenie gołąbek wyhodowany u nas. Jest to Benny Stevenik, czyli Chipo na wnuczkę Rudego, czyli parowanie syn Rudego razy córka kapitana Blue. Także kapitalne połączenie. Wypierzony gołąbek. Myślę, że samiczka kapitalnej budowy jest. Także polecam i zapraszam do aukcji.